Skoro mamy wakacje, to szansa na wyjątkowe wspomnienia wzrasta, a wyjątkowe wspomnienia warto zachować na dłużej. Dlatego dzisiaj pokażę Ci, jak krok po kroku tworzę kolorową stronę pełną wspomnień. Ja będę pracować dzisiaj w takim kołonotatniku, który aktualnie jest właśnie takim zeszytem, który będzie mieścił moje wspomnienia. W takim kołonotatniku zmieści się sporo zdjęć, a to będzie akurat dla mnie ważne. I to jest też zeszyt, który jest dedykowany do tego celu, więc będzie tutaj sobie przyrastał wraz z sklejonymi zdjęciami. Oczywiście nie musisz od razu robić całego zeszytu z pełnego wspomnień. Możesz zacząć od kilku stron w planerze. One też będą piękną pamiątką, która pozwoli Ci wrócić do chwil, które były dla Ciebie ważne. Ja też mam takie strony w swoim planerze i bardzo lubię do nich zaglądać. No to co? Działamy. Dzisiaj postanowiłam wrócić do takiego dnia, w którym otrzymałam od moich przyjaciółek wyjątkowy prezent, ponieważ za niedługo przeprowadzam się do nowego domu i pojechałyśmy ostatnio z wizytą na budowę. Okazało się, że jedna z nich przygotowała mrożoną kawę i wypiłyśmy na tejże budowie, na takim całkiem rozwalonym, pełnym ziemi tarasie pierwszą kawę w moim nowym domu. To była naprawdę wyjątkowo wzruszająca chwila, dlatego chciałabym, żeby trafiła do, do mojego notatnika. Najpierw przykleję sobie zdjęcia. Zawsze zostawiam troszkę więcej przestrzeni na to, żeby zrobić jeszcze odpowiednie dopiski. I tutaj zazwyczaj jeszcze robię sobie przestrzeń na to, żeby coś dorysować. Będę korzystała dzisiaj z wzornika podróżniczego. Co prawda to nie była zbyt daleka podróż, ale jest tutaj sporo podpowiedzi, które można wykorzystać w ozdabianiu własnych wspomnień. Więc ja osobiście bardzo lubię dodawać takie kolorowe hasła, które w jakiś sposób opisują też całą sytuację. Myślę, że tutaj marzenia się spełniają, będą idealnym odzwierciedleniem tego, co się tam wydarzyło na tym tarasie. Wezmę sobie kolorowego brushpena i zacznę powoli wypełniać przestrzeń na mojej stronie. Ja tworząc takie strony z zapiskami dotyczącymi wspomnień, staram się też bardziej zrelaksować i dać ponieść wyobraźni, więc nie tworzę wcześniej jakichś skomplikowanych planów tego, co się wydarzy na tej stronie, tylko po prostu swobodnie zapełniam tą przestrzeń, która jest na kartce. Tutaj trochę zostało mi wolnego miejsca, więc dodam sobie jakieś serduszko, jakąś strzałeczkę. Zobaczymy, ile przestrzeni mi tutaj zostanie między zdjęciami po wpisaniu tekstu, który się tu znajdzie. I pewnie znajdzie się tu też przestrzeń na jakąś naklejkę. Bardzo też lubię dodawać jakieś proste obrazki, które dodają uroku takim zapiskom. No i teraz hasło główne tego wydarzenia, czyli pierwsza kawa na tarasie. I tutaj też sobie oddzielę tą przestrzeń takimi samymi liniami jak wcześniej. Jak widzisz, nie staram się ani używać linijki. Tu zrobimy sobie strzałkę w przeciwnym kierunku. Ona będzie pasowała do tej z drugiej strony. No i czas na to, co się wtedy wydarzyło. No i na sam koniec takiego dnia, jak znalazł, będzie pasowała naklejka. To był super dzień. I teraz zazwyczaj po przygotowaniu takiej głównej części zapisków patrzę, gdzie jeszcze pozostały mi wolne miejsca, po to, żeby je uzupełnić. Czasami robię to przy pomocy naklejek, czasami jeszcze coś dopisuję, czasami robię jakiś ozdobny nagłówek. To wszystko zależy od tego, co pasuje do danej kompozycji albo co mi przyjdzie do głowy, na co mam ochotę. Tutaj daję sobie naprawdę dużo swobody i wolności, bo oprócz tego, że takie zapiski pozwalają mi wrócić do moich wspomnień, to są też dla mnie sposobem na kreatywne spędzenie czasu. Jest to dla mnie niezwykle przyjemne, dlatego daję sobie tutaj dużą swobodę. Zachęcam Cię do tego, żebyś też spróbowała oprawiać w ten sposób swoje wspomnienia. To nie muszą być żadne wyjątkowe wyprawy, to nie muszą być podróże na drugi koniec świata, choć i one są bardzo wartościowe i miłe. To mogą być zwykłe, proste, codzienne chwile, codzienne przyjemności. Taka praktyka uczy bardzo bycia obecnym w naszej codziennej chwili. Życzę Ci, żeby Twoje wakacje były pełne wspaniałych chwil i żeby udało Ci się je zapisać. Do zobaczenia!